Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj e, zrobimy po raz kolejny dość spory pack opening, ale oprócz tego w dalszej części odcinka będą pierwsze oceny w FIFA dwadzieścia jeden, pierwsze oficjalne oceny w FIFA dwadzieścia jeden. Nie wiem, ile ich będzie, czy będzie to top sto zawodników, czy po raz kolejny tak jak w poprzednich latach będą e, publikowali codziennie po dwudziestu nowych od stu do e, pierwszego zawodnika z najwyższym, najwyższym overallem. To zobaczymy dopiero e, później. Już tych kilka kart było opublikowanych, ale nie chcę teraz wam pokazać dwóch czy trzech kart, po prostu wszystkie wam pokażę już pod e, koniec odcinka. Wczoraj dostaliśmy Rodrigo Moreno, e, bardzo fajna karta, tylko wydaje mi się, że koszt mimo wszystko na ten moment w FIFA jest troszeczkę duży, bo jest osiemdziesiąt pięć ocena, więc jest jakieś sto chyba siedemdziesiąt tysięcy. E, nie jest może aż tak duży, ale no wiadomo, już skończmy może z piłkarzami, jest za trzy tygodnie z premiera nowej FIFA, więc raczej to nikogo już nie obchodzi. Z tego też powodu zdecydowałem się na to, żeby w poprzednich dwóch dniach też tego odcinka jednak nie robić, bo byłoby to, wydaje mi się, chyba troszeczkę nudne mimo wszystko na tym etapie gry już i tak, więc zrobimy tylko dzisiaj. I miałem robić jutro, dzisiaj taki skromniejszy, że tak powiem, miałem pięć sześć paczek tych osiemdziesiąt dwa plus mam przygotowanych, kilka osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt cztery tego Totsa i również chyba dziewięćdziesiąt plus czy coś w tym stylu mam jeszcze przygotowanych. Ale jak widzicie, rozbudowa osiemdziesiąt plus, rozbudowa osiemdziesiąt jeden plus zostały przedłużone o kolejne dwa tygodnie, więc prawdopodobnie przez kolejne dwa tygodnie znowu będziemy dostawali mnóstwo nowych S B C typu właśnie dziewięćdziesiąt dwa plus czy coś w tym stylu, być może również z kartami Team of the Year. I przez to jutro miałem robić taki naprawdę już kończący odcinek z FIFA dwadzieścia, gdzie wydaję wszystko, absolutnie wszystko zespołu, wszystkie końce, oprócz tej wyjściowej jedenastki, o której mówiłem już kilka odcinków temu, ale chyba tak nie zrobię, poczekam po prostu do jutra, piątek dziewiętnasta będzie, zobaczymy, co jej przykuje na kolejne jeszcze dwa tygodnie, bo wydaje się, że to jeszcze nie jest koniec FIFA dwadzieścia. Także przechodzimy w tej pierwszej części tego odcinka do najpierw pięciu paczek osiemdziesiąt dwa plus, potem kilka player picków i zakończymy to paczką z dwoma rzadkimi zawodnikami dziewięćdziesiąt dwa plus. Też w międzyczasie otworzymy może ze dwie paczki dziewięćdziesiąt cztery plus gwarantowanym tosem. Tam koszt jest też naprawdę bardzo fajny, bo jest osiemdziesiąt trzy ocena. Bardzo tanio można zrobić sobie kolejne T S B C. Ale dobra, lecimy z pierwszym, pierwszą paczką na dzisiaj. I zaczynamy, chyba to nie jest ta karta Team of the Season, tylko Future Stars, yy, Francja, lewy obrońca. Nie, to jest karta Headliners, Lucas Digne, osiemdziesiąt sześć. I dobra, druga paczka z osiemdziesiąt dwa plus, gdy trafimy duplikat jakikolwiek, to wtedy robimy player picka dziewięćdziesiąt plus, tak jak to było w poprzednich odcinkach, a tutaj nawet nie ma walkoutu. Szkoda, będzie chyba Sule, tak, osiemdziesiąt pięć czy cztery? osiem pięć, osiem cztery Boateng. I od razu możemy sobie zgłosić tą, to S B C z nowe, co mówiłem przed chwilą, z Totsem dziewięćdziesiąt cztery plus, jak mówiłem, osiemdziesiąt trzy ocena, więc zgłaszamy sobie od razu i również za chwilkę otworzenie po tych paczkach osiemdziesiąt dwa plus.
I dobra, pierwszy player pick na dzisiaj e, zrobiony. Też jestem ciekaw, czy w końcu uda nam się tutaj trafić coś fajnego, bo ostatnie chyba pięć czy sześć player picków w poprzednim odcinku nie były aż tak dobre, jakbym się tego e, spodziewał. Także lecimy z numerem jeden. I mamy Oblaka dziewięćdziesiąt sześć, mamy również Hulka dziewięćdziesiąt cztery, ale weźmiemy sobie oczywiście Oblaka do kolejnych S B C. Wracamy do paczek osiemdziesiąt dwa plus, zostały jeszcze e, trzy. Czy doczekamy się pierwszego totsa z tych paczek? Jest. Pierwsza karta Team of the Season. Czy to jest karta? Nie, to jest karta Future Stars Argentyna. I będzie to Palacio? Jak dobrze pamiętam? Palacios, tak, osiemdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, czy w paczce jest coś jeszcze. Nie najgorzej, osiemdziesiąt dziewięć nie jest aż tak źle, jeżeli chodzi o overall, ale w paczce więcej nic nie ma. I paczka numer cztery z kartami minimum osiemdziesiąt dwa plus. I znowu karta Future Stars bez totsa przez cztery paczki. Argentyna, S P D, ok, nie jest duplikat, więc nie pamiętam, jak się to nazywa. Martinez chyba? Tak, Martinez osiem sześć, tu już tak dobrze nie ma. I dobra, player pick numer dwa na dzisiaj również gotowy. Czy w końcu trafimy tutaj coś dobrego? Na to naprawdę liczę. Oczywiście Oblak overall był bardzo fajny, ale coś bardziej, oczywiście mówię o grywalnych kartach. Zobaczmy, co będzie tutaj. Jest Marcelo, jest Szczęsny, także bierzemy Szczęsnego i robimy kolejnego player picka. Trochę gorsze są te player picki, chyba mi się wydaje, jak było to podczas pierwszych dni, albo po prostu mam pecha. I Wojtek Szczęsny wrzucony do kolejnego S B C, również z Lukaku osiemdziesiąt dziewięć. Tej kart naprawdę w dalszym ciągu mam bardzo dużo do wrzucenia, ale końców już dużo mniej i ciężko mi to jest jakoś rozłożyć w miarę ok, żeby było, więc tych kart wyżej ocenionych będę musiał wrzucać więcej do jednego S B C. Dobra, player pick numer trzy na dzisiaj. Sommer, Rafa i Saul. Chociaż tyle, że nie ma duplikatu. Naprawdę, wydaje mi się, że są gorsze już te player picki niż były wcześniej. I lecimy z ostatnią paczką na dzisiaj z osiemdziesiąt dwa plus. Bez nawet jednego totsa jak na razie z tych paczek, co jest naprawdę dziwne. Wow, tylko walkout. Na pięć paczek, bez nawet jednego totsa. Tego jeszcze nie miałem. Zawsze miałem, jak robiłem pięć czy sześć, to zawsze miałem trzy czy cztery e, karty Team of the Season w jednej paczce, a tutaj zero. Ok, przechodzimy do paczek. Może teraz sobie otworzymy tą dziewięćdziesiąt cztery plus z gwarantowanym totsem, bo tam jest dużo droższa, tam jest ocena ogólna osiemdziesiąt sześć, w tym podwójnej rozbudowie osiemdziesiąt dwa plus. Zobaczmy, jaka będzie narodowość tutaj. Jest Norwegia, więc będzie to Haaland dziewięćdziesiąt pięć. Jest naprawdę ok. I ostatnia paczka, którą miałem przygotowaną przed odcinkiem, po tej zrobimy sobie jeszcze chyba dwa, zostały player picki, żeby zrobić po pięć. Także lecimy z podwójną rozbudową dziewięćdziesiąt dwa plus.
I co będzie? Jest karta Team of the Season, nie ma karty Team of the Year. Jest Hiszpania, środkowy pomocnik i po raz kolejny fatalny traf z tej paczki. Santi Cazorla. I Gerard Moreno, Perfect Link. I dobra, ostatnie dwa player picki, także ostatnie paczki tak naprawdę chyba dzisiaj w odcinku, chyba że wyjdzie coś nowego o dziewiętnastej, to jeszcze do tego odcinka podejrzewam, że się załapie, ale zobaczymy, w zależności też jak będzie z tymi overallami, także nie wiem, czy to jest ostatnia paczka, być może jeszcze coś pod koniec odcinka otworzymy po tych dwóch player pickach, zobaczymy pierwsze potwierdzone overalle w FIFA dwadzieścia jeden. Także lecimy z być może ostatnimi paczkami w dzisiejszym odcinku. Pierwszy, a właściwie czwarty dzisiaj player pick. Zobaczmy, co będzie tym razem. Fernandinho, Handanovic i Verratti, także bierzemy kartę Verrattiego dziewięćdziesiąt pięć i ostatni player pick. Jest Sergio Ramos, także zdecydowanie najlepszy traf spośród wszystkich, wydaje mi się, w ogóle player picków, które otworzyłem. Chociaż nie, trafiliśmy Manę, przepraszam, zapomniałem w ogóle o Manę w poprzednim odcinku. E, także drugi najlepszy player pick, odkąd w ogóle to S B C jest dla mnie, ale niestety jest to duplikat, którego użyjemy do kolejnego S B C w jutrzejszym odcinku. Także lecimy do oficjalnych ratingów w FIFA dwadzieścia jeden. I dobra, słuchajcie, mamy już wszystkie e, overall, a właściwie nie wszystkie, tylko, a właściwie aż top sto e, zawodników w FIFA dwadzieścia jeden i zaczynamy tutaj od Erlinga Haalanda, który ma setny, jest setną kartą overall osiemdziesiąt cztery i tutaj w górę już lecimy od overalli osiemdziesiąt pięć, nie będę omawiał każdej karty, po prostu powiem każdego zawodnika po kolei przy overallu i tak dalej. Na statystyki też nie będziemy się zbytnio przyglądać. Ja wam zostawię link w komentarzu, żeby sobie każdy mógł na spokojnie zobaczyć, kto ma jaki overall, kto ma jakie oceny i tak dalej. Omówimy sobie tylko te najlepsze karty. A tutaj jak widzicie Christian Eriksen, Alex Sandro, Kyle Walker, Icardi, Godin, Alderweireld, Gulácsi. To jest wszystko osiemdziesiąt pięć. Przy Gulácsi się zaczynamy troszeczkę, bo tutaj wydaje mi się, że Gulácsi powinien mieć tutaj przynajmniej osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, bo poprzedni sezon miał naprawdę bardzo, bardzo fajny. Rodri osiemdziesiąt pięć, Frenkie de Jong tutaj też w przypadku Frankiego miał Totsa w poprzednim sezonie i nie wiem, czy nie zasługuje na osiemdziesiąt przynajmniej sześć, chociaż sezon Barcelony nie był najlepszy, więc może dlatego ma taki sam overall jak w poprzedniej Fifie. Bonucci, Lenglet, Leno, Mertens, Mertens y, downgrade o jeden overalla, tak samo Bonucci, Koke osiemdziesiąt pięć, Skriniar osiemdziesiąt pięć też downgrade, Parejo też downgrade o jeden, Leroy Sané osiemdziesiąt pięć, więc tutaj chyba upgrade o jeden, Marcus Rashford osiemdziesiąt pięć, więc tutaj spory upgrade, bo aż o dwa overale. Jakbyście chcieli zobaczyć, tutaj macie wszystkie statystyki opisane, wystarczy nacisnąć, nacisnąć sobie na zawodnika i tutaj będziemy mieli wszystkie statystyki, statystyki pokazane. Tutaj macie tempo, strzały, podania, dribbling, obrona, fizyka po kolei w tych tabelkach. Także przechodzimy na stronę numer cztery. Zaczniemy sobie od dołu oczywiście. Lorenzo Insigne, Ricardo Pereira, bardzo wysoko oceniony prawy obrońca z Leicester, osiemdziesiąt pięć overalla, ale to tempo też nie jest tutaj najwyższe. Thiago Silva osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć tempa, też nie będzie to zbytnio użyteczna karta. De Ligt, Wijnaldum, Milinkovic-Savic, Timo Werner w dalszym ciągu jesteśmy przy osiemdziesiąt pięć, Ziyech, Marco Reus, Donnarumma, Depay jeszcze w Lyonie, ale prawdopodobnie będzie on zawodnikiem Barcelony w przyszłym sezonie, Riyad Mahrez, Luis Alberto osiem pięć, więc upgrade o jeden, Kai Havertz też upgrade o jeden, Thiago downgrade o dwa overale, Lukaku, Marquinhos osiem pięć, Serge Gnabry, Yannick Sommer i tutaj zaczynamy już od walkoutów i to będzie prawdopodobnie najczęstszy niestety walkout w FIFA dwadzieścia jeden. I dobra, zaczynamy kolejną stronę od Rafaela Varana, również tutaj jest cały czas overall osiemdziesiąt sześć, De Gea spory downgrade chyba o trzy overale, David Silva, Mats Hummels osiem sześć, Carvajal osiem sześć, tutaj upgrade o jeden, Jordan Henderson osiemdziesiąt sześć, także Jordan Henderson będzie walkoutem, upgrade chyba o trzy overale, Alejandro Gomez, Pique, Verratti, Pogba osiem sześć, tutaj downgrade chyba o jeden albo o dwa overale, ale Pogba miał kontuzję w tym sezonie, więc w miarę to jest uzasadnione. Jamie Vardy osiem sześć, Thomas Müller, Lloris przy Müllerze też wydaje mi się, że powinien mieć naprawdę wyższy overall, jest naprawdę świetnym zawodnikiem. Chiellini osiem siedem, Sergio Busquets, o mój Boże. Dobra, nie, nie, nieważne, lecimy dalej. Keylor Navas, Fabinho, osiem siedem Robertson, bardzo wysoko oceniony lewy obrońca z Liverpoolu. Szkoda, że też tempo nie najwyższe, chociaż na pewno to przynajmniej myślę kart Team of the Year to będzie bardzo użyteczny lewy obrońca w grze i Bernardo Silva zamyka nam kolejną stronę z overallem osiemdziesiąt siedem. Także lecimy do strony numer dwa. Oczywiście zaczniemy od samego dołu i mamy Wojtka Szczęsnego osiem siedem, Laporte osiem siedem, Antoine Griezmann osiem siedem, Trent Alexander-Arnold, więc również teraz tak samo w FIFA dwadzieścia jeden będzie, będą mieli takie same overale, lewy, prawy obrońca Liverpoolu. Arnold naprawdę na ten wiek bardzo wysoki overall. Chyba jeden z najwyższych, jeżeli chodzi o złote karty z prawych czy lewych obrońców. Luis Suarez, Son, Sancho, upgrade o jeden. Di Maria, Bruno Fernandes również upgrade o dwa, Aubameyang został ten sam overall, Immobile osiem siedem, tutaj liczyłem, że będzie miał osiemdziesiąt osiem, bo poprzedni sezon fantastyczny. Modric osiem siedem, Koulibaly osiemdziesiąt osiem, więc tutaj wkraczamy już do osiemdziesiąt osiem, Handanovic, N'Golo Kante, Ederson, Dybala, Sterling osiem osiem, Eden Hazard zamyka nam drugą stronę i tutaj zaczniemy sobie szybko od dołu, żeby nie wiedzieć, kto jest pierwszy, kto drugi i tak dalej. Toni Kroos osiemdziesiąt osiem, Joshua Kimmich osiemdziesiąt osiem, zdecydowanie zasłużony upgrade i mamy już osiemdziesiąt dziewięć, Thibaut Courtois, Casemiro, Benzema, Aguero, Aguero już nie to tempo, nie te lata, Manuel Neuer, Sergio Ramos osiem dziewięć i mamy overall dziewięćdziesiąt, Lewandowskiego w dalszym ciągu nie ma, Marc-André Ter Stegen dziewięćdziesiąt również, Sadio Mane, świetna karta, naprawdę fantastyczne statystyki, będzie bardzo, bardzo grywalny, tak samo Salah, ciekaw jestem też, jakie mają gwiazdki sztuczek, czy zostały zmienione, gwiazdki słabszej nogi i tak dalej. Kylian Mbappe, numer osiem w FIFA dwadzieścia jeden, numer overall dziewięćdziesiąt w dalszym ciągu, Van Dijk dziewięćdziesiąt i mamy pierwszą kartę dziewięćdziesiąt jeden, jest to Oblak, Neymar również dziewięćdziesiąt jeden, Lewandowskiego w dalszym ciągu nie ma, także jest to top cztery, to mi się podoba bardzo.
De Bruyne dziewięćdziesiąt jeden. Czy Lewandowski będzie miał dziewięćdziesiąt dwa? Nie, mamy dziewięćdziesiąt jeden, ale jest to trzecia oceniona karta najwyżej w FIFA dwadzieścia jeden. Myślę, że bardzo, bardzo zasłużenie. I numer dwa mamy Cristiano Ronaldo, dziewięćdziesiąt dwa overalla i jest to jego chyba najniżej oceniona karta, odkąd jest Ultimate, tak mi się wydaje. Nie wiem, może w jednej FIFA miał chyba osiemdziesiąt dziewięć, jak dobrze kojarzę, ale to było z osiem dziewięć lat temu, więc bardzo duży downgrade i Leo Messi najwyżej ocenioną kartą dziewięćdziesiąt trzy w FIFA dwadzieścia jeden. Słuchajcie, tak wyglądają wszystkie karty. O, tutaj możemy sobie nacisnąć chyba tak na Lewando-, na Roberta Lewandowskiego i zobaczyć jego statystyki ogólne. E, w grze ja wam link do tej strony zostawię w komentarzu, żeby sobie każdy mógł na spokojnie wszystko zobaczyć, e, jak wygląda. cztery na cztery. Okej, myślę, że jest naprawdę bardzo fajnie. Wiadomo, tego tempa mógłbym mieć troszeczkę więcej, ale i tak może nie jest aż tak źle. Upgrade w stosunku do poprzedniej FIFA o dwa overale. Tempo chyba też jest troszeczkę podwyższone z tego, co kojarzę. Więc słuchajcie, tak wyglądają overale w FIFA dwadzieścia jeden top sto. Na pewno na-, w kolejnych dniach będziemy dostawali więcej, e, zawodników niżej ocenionych i pewnie w kolejnych dniach pojawi się dość sporo u mnie na kanale takich, e, squad builderów na start gry, czy to również na pierwszy miesiąc być może. Jeżeli chcecie takie, to piszcie w komentarzach, piszcie, e, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, e, zasubskrybujcie i widzimy się jutro w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
So now I gotta say goodbye.